Dobry.
Dzień dobry, zapraszam.
Ja sobie malowane tutaj.
Proszę się tutaj porozkładać.
Aha.
Ma być taki prostokącik, tak, dokładnie.
Prostokąt.
I żeby on się kończył 10 cm od każdej lampki.
A jakaś drabina się znajdzie może?
Już idę.
Bo ja dzisiaj jestem bez drabiny wyjątkowo.
Znalazłam.
Śrubokręt mi się jeszcze jakiś przydał może.
Śrubokręt. Ale mi pan tutaj zadania wyznacza.
Dobrze, niestety.
Ani drabiny, ani śrubokręta. Ciekawe, czy wałek do malowania zabrał pan na tę robotę.
No spróbujemy.
Któraś z tych farb będzie dobra?
Tak, tak.
Bo bardzo nie wiedziałam, jaką kupić.
Dobra, jeszcze.
Otwieramy farbę, którą?
Złą. Jeżeli zastosuję farbę do ścian i sufitów do pokoi, to po jakimś czasie ta farba na suficie pod wpływem pary, wilgoci w łazience zacznie się łuszczyć.
To jest do mieszania farby się.
Mieszania. A co dokładnie by to miało być? Łyżka?
Może być łyżka jakaś drewniana.
Ale już jej chyba nie umyję.
Nie, da się umyć.
Tak? No dobra.
Jeszcze jakiś ołówek.
Coś takiego, ale zmyje się farba.
Tak, jeszcze jakiś ołówek by się przydał.
O, ludzie.
Pan wyjątkowo jest niedoposażony. W zasadzie nic ze sobą nie ma. Za to ma tupet.
Dawno się tak nie nalatałam.
Dobra, no przepraszam, pan już. Dobra, gdzieś tutaj będzie chyba grubsza.
Z grubsza może lepiej. Podam miarkę.
No proszę.
Jak coś, to proszę wołać.
Dobra. Łyżko takie profesora. Dobra, tutaj będzie. Centymetrów. 10 centymetrów.
Jeżeli dorosły mężczyzna bez miarki wie dobrze, ile to jest 10 centymetrów, to raczej niedobrze.
Ma pan idealną taśmę, no brawo! Bardzo istotny jest dobór odpowiedniej taśmy. Ta taśma nie powinna mieć silnego kleju. Przyklejamy i później od razu zdejmujemy. I mamy pewność, że biała farba zostaje nam na miejscu, a kolor zostaje idealnie odcięty.
Kurczę. Tu. Przepraszam, jest pani tutaj? Można pani prosić?
Czy faceci zawsze muszą mieć jakieś problemy?
Gdybym wiedział taka robota, to bym wziął kolegę, wie pani.
Dobra, sięgnę.
A samemu jest ciężko. Na taśmę proszę nakleić. Tak, dobra, proszę trzymać mocno. Dobra. No jest, widzi pani. Dobra, to jedziemy teraz z tej strony. Teraz powinno być dobrze.
Kolejny etap to byłoby oklejenie halogenów albo ich demontaż.
A nasz fachowiec co robi? Przystępuje do malowania. Cóż za technika, jakaż precyzja.
Wymyśliła. Takie. Łazienka się zawsze
A jaka to będzie cena, bo nie...
No właśnie. 300 będzie dobrze?
Dobrze.
Dobra, mówię pani dużo, już pani wezmę, bo późno jest, późno się robi. Kurczę. No to taka galanteria. Lepiej malować dużą ścianę na okno i się tam z taką drobnicą, no.
Ile to by potrwało, jak pan myśli?
3,5 godziny myślę.
Cena i czas w porządku. Tym bardziej, że malowanie halogenów mamy gratis.